Ale się kurde wywaliłem. Dobra, dobra. A więc siema. Dzisiaj będzie cały dzień z mojej głowy razem z panem Natanem. Gdzie masz Instagram?
No pewnie, że tu.
Tutaj możecie wbijać do pana. Będziemy dzisiaj jeździć na parku na Retkini w Łodzi. Nie wiem, pośmigamy sobie na chillku, zobaczymy, co się da zrobić. Dzisiaj taki zimniejszy dzień, wczoraj było strasznie gorąco, dlatego no dzisiaj spoko strasznie.
Dzisiaj jest właśnie fajnie.
Jest idealnie, dlatego dzisiaj nagrywamy. Wczoraj to było, nie wiem, te 40 ponad stopni w słońcu. Także sobie odpuściłem. No a dzisiaj sobie pośmigamy, porobimy jakieś chillowe triczki. Trochę mam w ogóle popsutego gripa, nie wiem, czy widać. Warto by było go wymienić, ale w sumie nie wiem. Któregoś dnia muszę po prostu zamówić sobie, przemówić. Dzień dobry.
Dzień dobry, pany. Myślałem, że jedziemy do żabu.
No tak, czekaj, bo chciałem zobaczyć, kto jest.
No.
A nie, jest ktoś. Jest pan Benix. <laughs> Na ogół? No to przed chwilą zrobiliśmy klipik, gdzie ja robiłem sobie whip front scoot dropa, ale się nie nagrało, bo moje GoPro zaczyna mi robić żarty. Także chyba nagramy drugi raz.
No tak.
I widzisz, teraz wkleja. To teraz umbrella w bank. Inwardzik może o.
Spróbuj tego hotelka chyba.
Buttercupa w drop. Ale jest taki dziwny, tak szczerze. No ale no. Na jedną. Chyba nie robiłem whip bara drop.
Ale się zmęczyłem już. Od tego.
<laughs> Dobra. To dropik, bar, whip. Bo tego w życiu nie zrobiłem. O, ale umbrella.
Whip Buttercup, odsuń dupsko. Jakiś bri whip.
Whip umbrelka. Nie lubisz?
No, nie lubię, ale zrobię. Ale pod quarter. Normalnie. Dziwna jest taka. Barbar. To może... No?
Whip front scoot.
Whip front scoot, no dobrze. No tak dziwnie, ale... <laughs> Ale nie lubię front scootu, nie będę już tego powtarzał.
I nurt na erze.
I nurt na erze. Sztywno, nieładnie. Też tego na erze nie lubię. Z flatu bardziej, może pokażę. Z flatu, bo tak kurczę. Żeby nie było, że coś mówię i nie dotrzymuję słowa. Także tego. <laughs> To może spróbuję, bo dawno nie robiłem heela do bara. Dobra. Trochę noga zapomniała wrócić na dek. Nie, w ogóle tak. Heel i heel mi pociągnął nogę bardzo. Nie, podziękujemy panu Hillbarowi. Skoro nie wychodzą mi dropy, to spróbuję buttercup dropa. Logiczne. No logiczne. No i ładna. W sensie nawet nie widziałem, czy wkleił. <laughs> No pewnie, szyszkr. Ochronki są. Bri, double whip. Co jest? Ej, szczerze, ale dziwnie. Zaraz ci powiem może. Umbrella kickless.
Hej!
Dobra. Bri butter. Bri butter.
O, już myślałem, że mi coś poszło w hulajnodze, a to kapsel. Ja cię. Natan nie chce iść, ale ja idę do żabki, także idziemy do żabki, widzowie. Jak coś, to fajnie jakbyś przypilnował, trochę tak patrzył na te plecaki, ok? Dzień dobry. Oj. I Twixa. I kartę. Nie. Dzięki wielkie. No to mamy itemy. <laughs> Mam zrobić kickless whip drop. Nie. <laughs> Tak szczerze to heel kicklessa bardziej. Także pokazuję i objaśniam, jak wygląda salto w tył z pierwszej osoby. Fajne to jest chyba. O kurde. Może jeszcze raz. O, lepiej. Także tak wygląda salto w tył z pierwszej osoby. Myślę, że ciekawie to wyszło. Ja chętnie bym to obejrzał. Jedną baterię już rozładowaliśmy, także odkładamy ją i... A! I w ogóle zauważyłem pewną fajną rzecz, że na tej kierownicy tu jest przycisk subskrypcji. Więc fajnie jakbyś zasubskrybował, bo aktualnie mnie ze 100% osób, które powinny subskrybować, subskrybuje tylko 18. Nie bądź paruwa i zostaw suba! To było dla was. Widzicie? No to teraz powinni zostawić suba. O!
Tym razem masz ochraniacz, nie musisz powtarzać.
Powiem ci, uratowała mi to życie ochraniacz, bo tak upadłem na kolano. Witam pana. Instagramy pokaż, to cię dam.
Jaki Instagram?
Pokaż gdzieś, gdzie masz Instagrama. To ma tutaj Instagrama pan. <laughs> GG.
Ja to nie próbuję, nie mam szans to zrobić.
Wow, zrobił. Czyli nie próbujesz?
Ja nie mam szansy na takie rzeczy. Ja nigdy nie próbowałem rotacji.
Dobra. No dobra, próbujemy, nie? Do odważnych świat należy. Chociaż dobra, w dupie. Dobra. Ała.
Ty opłacasz się na
Żyję, żyję, żyję. O kurde. O. A. Ała. Ale się kurde wywaliłem. No to żyję. <laughs> Nic się nie stało, oprócz tego, że jestem trochę pościerany i bolą mi trochę łapy. Nurt przez buksik. Ciężkie. To robi. <laughs> W parku, było naprawdę super. Teraz pojedziemy sobie gdzieś dalej. Mnie, no tak powiem szczerze, bolą trochę ręce po tym wypadku, gdzie się wywaliłem na łeb. Więc no nie wiem, czy coś dalej pojeździmy. Trochę mam poobcierane i przede wszystkim mam rozwalone kółko, które muszę wymienić po prostu. Chyba dzisiaj sobie usiądę i zamówię, także trzeba będzie zamówić. No, na razie idziemy na Stawy Jana, czyli na nasz rodowity skatepark. Nasz, w sumie twój i mój lokal. Także no zobaczymy no. Stoi. No dobra. To my jeszcze zobaczymy, <laughs> gdzie pojedziemy. To zdecydowaliśmy pojechać sobie już na burgerka do manufaktury, bo w sumie jesteśmy głodni, mnie bolą ręce i w sumie średnio się jeździ na Redkini w ogóle. Także jedziemy sobie na burgerka. Dojechaliśmy. Manufaktura.
Tak mam dwóch ochroniaczy i to nic, kurwa, więc.
Fajnie, no ale sztos, ktoś może sobie wybić szybę tak czy siak. Dobra.
No właśnie.
No ale jak jest plecak? Ała! Ale na dupsko upadłem.
Podskoczyliśmy no na pewno.
Ale normalnie przeskoczyłem. Wszystko było normalnie, przeskoczyłem. Jest odcinek wlep. Znaczy wlep.
Jeździmy na hulajnodze.
Dobra, dobra.
Jak będzie gotowy, koster zawibruje.
Dobra, dzięki wielkie. Burger. On czeka na zamówienie, a ja już dostałem.
Ja płaczę.
O Jezu, jaki pyszny.
A.
Uważaj, uważaj, uważaj.
No to dlatego jadę tutaj.
Tworzysz wypadki samochodowe. Tesla. Tesla.
No.
No dobra, pewnie.
Dobra, złożymy hulajkę.
Jest bardziej z górki, a tu jest pod górkę.
Ta.
Dzięki, bo słuchajcie, masakra.
Dobra, bez problemu.
Furka zostawiona i...
Bez problemu. To pchamy.
Dobra. Dawaj, dawaj, Robert.
No!
O, dzięki, dzięki.
No! Miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.
Ja pierdzielę, chłopie. Jest, Marcior.
Smak. Masz smaka na maka? Nie jedź. Masz smaka na KFC? Jedź.
Proszę, wchodź. Dobra, chyba kończymy tego vlogmasa, co? Bo już kurna, tyle się działo dzisiaj.
Of course. We can.
Kończymy. Mam nadzieję, że taki film wam się spodobał. To był bardziej taki luźniejszy film z całego dnia. Także no zobaczymy. Na odzew piszcie, jak będziecie chcieli więcej.
Takie filmy są super.